Kręci się? Nie? A, a, kręci się. Hello there na moim kanale Archiwum Kloc, a dziś przyjrzymy się zestawowi z LEGO Star Wars siedem pięć jeden jeden cztery First Order Stormtrooper. Zobaczmy sobie go. <laughs> A więc... O, podusie tu miałem. <laughs> A więc obejrzmy sobie naszego wojaka. Ma bardzo fajny tutaj nadruki. Tutaj jest ubrudzony, to jest żaden nadruk. Tutaj trochę go ubrudziłem. Trochę tu przeżył. Mam go chyba od kilku lat. O, tutaj fajne nadruki. Tej ręki na, na ramienniki. To jest do, podobny do tego pilota, co recenzowałem. O, tutaj ma jeszcze po bokach takie, o, o. Na broń może sobie przyczepić. O, tutaj mają takie jakby pi-, piny technikowe, czy aksle. O, i tak sobie może przyczepić i wziąć do ręki. Ła, no. Drugą broń też można tak schować. O, odpada. O mi tutaj. Czemu mi wszystko idzie nie tak na recenzji? Ła, ja, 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 ja. Czemu? Właśnie, ty dziadu jeden. Matko święta. Co, co jest? Nie, nie, nie. Nie. No, no, no. No, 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 no. No chy-, a, chyba se żartujesz. O, weszedł. Wszedł. Z tym się tak tutaj... Um, pro... Z tym jest trochę problem, bo to odpada i potem jest to trudno wsadzić z tyłu, tak trochę średnio, tutaj, tutaj trochę lepiej. No tutaj mają takie, nie wiem jak to się nazywa, ale tutaj jest źle. W, pilo-, w pilocie i Chewbacce, w ogóle w Chewbacce tego nie było, takich szpar, w pilocie nie było widać, bo to czarne, ale tutaj to widać i to tak, no, no nie wygląda za dobrze, nie wygląda. Ręce od dołu też tak średnio. Ale ogólnie bardzo ładnie wygląda, jak na półce. O, tak idzie na wojnę jak Rambo. O, jeszcze ma fajny hełm. Takie, nie wiem, czy to widać, ma takie, jeszcze takie dziurki, pełno detali. Nie wiem, czy... Pokaż się. No. Z tyłu już mniej. No. Ale ma dużo takich wgnieceń, fajnych detali. Zobaczmy jeszcze może jego brońki. Ty tu stoj, stój. O. Jeszcze ma takie nogi, bo zapomniałem je pokazać. Jest wysoki na dwadzieścia trzy i pół centymetra. Pilot miał dwadzieścia cztery, a Chewbacca trzydzieści. Mogę zrobić filmik z porównaniem. Piszcie w komentarzach, jak chcecie. O, jeszcze bronie. Tak wyglądają. Tutaj taki celownik, przez który naprawdę widać, nie wiem czy... O, widać. A. Tutaj taka broń, to nie wiem, jest chyba podpórka. Może tak strzelać. <laughs> Tutaj ma taką mniejszą broń, też fajną. Więc strzelmy teraz. Jej, widzę, gdzie jest strzałka. Pierwszy raz na filmie. Yy, dobra.
A, krótka jest ta recenzja chyba. Aha. Musicie też uważać, bo tu było na takim akslu, jak ile wciśniecie, to on się wciśnie i potem jest to trudno wyjąć. No. A można mu, mu, mu dać taki mały ten. Będzie wyglądał jak komandos. Fajnie się go pozuje. Wygląda fajnie na półce. A więc, już tak podsumowując, bo już tak gadam bez ładu i składu. Ym, dałbym mu takie osiem na dziesięć. U mnie zawsze są takie wysokie oceny, bo ja lubię swoje <laughs> zestawy, co kupuję, nie kupię jakichś, nie kupuję jakichś badziewiów. A tak w ogóle ta recenzja była nagrywana na sztaludze. Takiej małej sztaludze. <laughs> No, piszcie w komentarzach, jak się wam podobała recenzja albo omówienie jego. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, bo jak nie, to was znajdzie. Na szczęście nie mam teraz tego pistoletu, bo bym sobie szczelił w oko. Nie będę mówił o strzelaniu w oko. Bye.